Szanowny panie prezydencie miasta stołecznego Warszawa. Jak powszechnie wiadomo, stara się pan o objęcie urzędu prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Jedna z pańskich deklaracji doprowadziła mnie do stanu niejakiej konsternacji. Otóż zadeklarował pan, że jeżeli wygra pan wybory prezydenta, doprowadzi pan do powstania w Warszawie ulicy imienia Lecha Kaczyńskiego. Czyli jeżeli dobrze rozumiem, po złożeniu mandatu prezydenta Warszawy i wybraniu w Warszawie prezydenta na pana miejsce, będzie się pan starał wywierać na niego naciski, aby taka ulica powstała. To trochę skomplikowane. Zatem pytam, czy to są te słynne taktyki operacyjne grupy Bilderberg, panie prezydencie?